Zaczynamy starcie grupy C. Najważniejsze starcie tej kolejki. Mecz Szwajcaria-USA już za moment wystartuje. Tak jak widzimy, sytuacja w tabeli wygląda następująco. Jeżeli USA wygra ten mecz, to już tak naprawdę może być już spokojna o awans z pierwszego miejsca, ponieważ przed nimi jeszcze zostanie tylko mecz z reprezentacją Rumunii, która no jest jednak w tabeli znacznie niżej. Natomiast Szwajcarzy ten mecz muszą wygrać, jeżeli chcą myśleć o awansie w ramach pierwszej trójki. Co prawda później czeka ich jeszcze mecz z Indiami, więc powinni mieć ułatwione zadanie, ale dla nich ten mecz z pewnością będzie turbo istotny. Jeżeli ten mecz przegrają, no to może im się utrudnić sytuacja, jeżeli chodzi właśnie o tabelę grupy C. Przejdźmy teraz do formacji, jakie prezentują oba zespoły. Zaczniemy od reprezentacji Stanów Zjednoczonych. Tyler Johnson, Johnny Gaudreau i Craig Smith w formacji pierwszej, w drugiej Kevin Hayes, Vincent Trocheck i Justin Abdelkader, w trzeciej Tim Stapleton, Brock Nelson i Peter Miller, w czwartej Colin McDonald, Tommy Wingels i Jimmy Hayes. W formacjach defensywnych mamy Dana DeKeysera i Setha Jonesa w parze pierwszej, w drugiej Jake'a Gardinera i Jacoba Trouba, a w trzeciej Jeffa Petriego i Connora Murphy'ego. Jeżeli chodzi o bramkarzy, no to tutaj ze względu na kontuzję bramkarza numer 1 Tima Thomasa, David Leggio będzie starterem. Natomiast jeżeli chodzi o reprezentację Szwajcarii, sprawa wygląda następująco. Anders Ambühl, Kevin Romy, Sven Bärtschi w formacji pierwszej, w drugiej Luca Cunti, Reto Schappi i Damien Brunner, w trzeciej Thomas Rüfenacht, Benjamin Plüss i Denis Hollenstein, w czwartej Wiktor Sancescu, Simon Moser i Eteni Froidevaux. W formacjach defensywnych Roman Josi i Matthias Seguin w pierwszej formacji, w drugiej Dominik Schlump i Yannick Weber, w trzeciej Eric Blum i Robin Grossman. Tutaj podobna sytuacja, jeżeli chodzi o bramkarzy. Leonardo Genoni będzie starterem ze względu na kontuzję Reto Berry. Przechodzimy więc już do meczu. Sytuacja przedstawiona. Za chwilę jeszcze zobaczymy, jakie będą stroje ze strony obu reprezentacji. Białe stroje dla Szwajcarów, kolorowe stroje dla USA. Taki dobór strojów właśnie będziemy oglądać. Za chwilę prezentacja zespołów, no a później startujemy z meczem.
Obydwie reprezentacje wychodzą na lód. Jeszcze tylko szybko wspomnę, że zapraszam również na jutrzejszy mecz Czechów z Francuzami, mecz grupy F, który będzie już jednym z ostatnich, jeżeli chodzi o mecze przeze mnie komentowane w ramach tychże grup. Później zostanie już ostatnia kolejka. Nie wiem, jak tam będzie wyglądała sprawa, jeżeli chodzi o komentarze. A teraz przechodzimy już do spotkania. Na razie jeszcze nie mieliśmy żadnej akcji ofensywnej. Póki co próbowali taką przeprowadzić Szwajcarzy, ale na razie nieskutecznie. Johnny Gaudreau rusza na razie z pierwszą akcją ze strony Amerykanów. Tutaj Genoni trochę się zawieruszył za bramką, ale żaden z Amerykanów nie był na tyle blisko, żeby doszło do sytuacji. Teraz mieliśmy pierwszy strzał, a teraz Szwajcarzy, Rufenacht. Tutaj mieliśmy słupek, niewiele więc brakowało, aby Szwajcarzy strzelili gola. Teraz Amerykanie, Justin Abdelkader wybija krążek. Widzimy tutaj, jak mecz praktycznie wystartował jak z procy. Pod względem licznika czasu Hollenstein. I teraz Silvio Moser. Nie dostaje jednak okazji, by pójść z atakiem Brock Nelson, Justin Abdelkader. Teraz Szwajcarzy. Przynajmniej próbują. Hubert Pfund. Nie, to nie mój Hubert Pfund. Hubert Pfund gra przecież w austriackiej reprezentacji. Mój błąd. Wingels. Abdelkader. Szapi. Przechwyt Brunera nie do końca pomyślny dla Szwajcarów. Prawdopodobnie teraz mieliśmy zmiany w formacjach obu zespołów. De Kaiser do Wingelsa, Brock Nelson. Brock Nelson, oj, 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 oj. Zbyt długie podanie, niewiele zabrakło, żeby był spalony. Ostatecznie jednak do niego nie doszło. I teraz Szwajcarzy. Jednak nie na długo. Blum. I Amerykanie. Murphy. Do Kevina Hayesa. Wybija krążek. Mimo to dalej Amerykanie przy krążku Abdelkader. Do Hayesa. Troczek. Podcinany. Nie było teraz próby. Ambiul. I wybity krążek. Na razie obie reprezentacje grają bardzo zaczepnie. Nie ma na razie za bardzo sytuacji bramkowych. Prodivo do Josiego. Nie ma spalonego, ale Szwajcarzy na razie tracą rezon.
Genoni ostatecznie nie musiał interweniować. Segir do Stancescu. I ponownie Amerykanie. Petrie do McDonalda. McDonald wybija, nie mając już pola do manewru. Josi. Jeszcze raz Stancescu. I Moser. Frodivo. Była szansa. Ostatecznie jednak nie było to groźne zdarzenie. Teraz Stapleton broni Genoni. Zbliżamy się do końcówki pierwszej tercji. Bardzo szybkie spotkanie. A tymczasem kara. Luca Cunti. Kara za przytrzymanie. Zobaczmy to z bliska. No była sytuacja. No i przez końcówkę pierwszej i początek drugiej tercji Amerykanie będą grali o jednego zawodnika na lodzie więcej. Pytanie, czy zdają to wykorzystać teraz. Wygląda to, że jest to wątpliwe. Jeszcze tutaj był strzał ze strony Szwajcarów, ale to był taki bardziej strzał dla strzału. Abdelkader. Była próba, ale Genoni broni. No i w tym momencie kończy się pierwsza tercja. Na razie 0-0. Mecz na razie nieobfitujący, szczególnie w strzały, co powinniśmy właśnie zobaczyć. Zaledwie 4 strzały oddane przez całą tercję. 2-1 w hitach dla Szwajcarów. Również tylko dwa wznowienia wygrane przez Szwajcarów. Skuteczność podań znacznie lepsza u Amerykanów. Póki co mamy na koncie jedną karę i jesteśmy jeszcze w jej trakcie. Za chwilę start drugiej tercji. I zawodnicy wychodzą już na drugą tercję. Przypomnijmy, że ponownie mamy w przewadze reprezentację Stanów Zjednoczonych. Jest to dla nich pierwsza sytuacja w tym meczu. I to Amerykanie na razie wychodzą jako pierwsi z atakiem. Genoni mimo wszystko spokojnie sobie z tym radzi. Johnson. Nie udało się. Przytrzymał Genoni ładnie słupek. I Amerykanie muszą kreować akcję od nowa. Danny DeKeyser. Do Tylera Johnsona. Smith. Strzał na kij zawodnika szwajcarskiego. Teraz Smith. Do Jonesa. Strzał niecelny, znaczy niecelny, celny, ale obroniony. I ponownie DeKeyser. Do Johnsona. Petrie. Rykoszet. Po Janiku Weberze. Teraz Ambiul. Zdecyduje się na wybicie, nie doszło do tego. Ambiul znów przy krążku, ale Petrie wygrał jednak walkę. Teraz Ambiul wybija krążek.
Do kolegi. Przytrzymanie. I spalony. Nie utrzymał Szamp krążka za niebieską linią. No i będziemy wznawiali ze środka. Rupenacht i Murphy. Teraz Müller. Strzał prosto szwajcarskiego zawodnika. Jeszcze raz Müller do Pitriego. Pitri, Müller. Zablokowany strzał. I teraz Szwajcarzy. Hollenstein. Było krótkie oczekiwanie, żeby nie spalić akcji, ale teraz potężny hit amerykańskiego obrońcy. Przytrzymanie Murphy do Troczka. Kevin Hayes. Wybicie Genoni do Josiego. Hollenstein sam decyduje się ruszyć, ale ma bardzo ciężką pozycję. Nie mogło to zagrozić bramkarzowi. Teraz mieliśmy jeszcze strzał. Krążek zawieruszył się, ale Legio ostatecznie poradził sobie z tą sytuacją. To na razie najgroźniejsza sytuacja w tym meczu, która mogła skończyć się bramką. Gudro. Genoni spokojnie sobie z tym radzi. Szlapi. Zbliżamy się do półmetka tercji i meczu również. Szlapi traci krążek. Teraz De Kaiser. Do Smitha. Smith wybija. Nie miał tutaj za bardzo co zrobić. Genoni wychodzi. Trochę niebezpiecznie. Musi mrozić krążek. Szwajcarski bramkarz. Jest to pierwszy mecz Leonardo Genoniego na tych mistrzostwach i od razu, no praktycznie trudniej się nie dało. Akurat musi rywalizować, ale tak samo ma również jego vis-a-vis Leggio, że do tej pory to pierwsi bramkarze bronili. Oni akurat byli tymi rezerwowymi, no ale ze względu na kontuzję obu, no musieli teraz się wystawić. Także można powiedzieć, że nie wiadomo. I teraz było bardzo blisko, aby McDonald strzelił. Jeszcze jedna dobitka, ale ostatecznie Genoni nie ustąpił. Jeszcze jedna próba, tym razem już ze strony innego zawodnika, ale Genoni na razie nie daje się. I Genoni broni na razie wszystkie te sytuacje. Mamy właśnie zbliżenie na numer 10. A więc Jimmy'ego Hayesa, to właśnie on był tym zawodnikiem, który tutaj próbował strzelić. Będzie kara kolejna dla Szwajcarów. O ile oczywiście przejmą krążek, co jeszcze nie ma miejsca. Wciąż amerykański krążek dopiero teraz spalony i tym samym kara dla Reto Szapiego. Zobaczmy, jak to wyglądało. No było tutaj hakowanie. No i widzimy tutaj tylko dwie sytuacje skończyły się bramką dla Szwajcarów. 17 obronionych osłabień na 19. Teraz była próba strzału, ale Genoni nie miał z tym większego problemu. Krążek wybity. Jones.
Długie podanie, lekko niepewne. Gaudreau. Johnny Gaudreau na razie szuka tutaj miejsca. Dopiero teraz mu się udaje, jest próba, ale Genoni przecina tor podania, nie ma strzału z tak zwanego one-timera. Tutaj widzimy teraz zbliżenie na Johnny'ego Gaudreau. Może z pewnością żałować tej sytuacji. Jest obrona ze strony Genoniego. Teraz Szwajcarzy ewidentnie weszli do defensywy, muszą się bronić przed Amerykanami, a dopiero połowa osłabienia. Teraz jednak krążek wypada za niebieską linię, no i spalony. Vincent Trocheck na ekranach, niezadowolony z tej sytuacji. I Smith. To była poprzeczka. Zabrakło niewiele do tego, żebyśmy obejrzeli pierwszą bramkę w tym meczu. I krążek wybity przez Szwajcarów. Leggio. Podanie do nikogo. Dopiero teraz krążek zostaje przechwycony. 3 minuty do końca tercji numer 2. Gaudreau. Kolejny strzał. Ewidentnie Amerykanie w tej części przeważają. Wykorzystują swoją liczebność. Teraz jednak już krążek podchodzi pod Leggio. Trocheck sam na sam. Czy to się skończy bramką? Nie. Prosto w Genoniego. Jeszcze raz Trocheck do Petriego. Strzał Gaudreau. Ostatecznie nie przyniósł efektu. Koniec przewagi Amerykanów. Zdecydowanie działo się podczas tej części spotkania. Wcześniej przeważali to Szwajcarzy, teraz Amerykanie przycisnęli przy okazji tej części i przycisnęli aż za bardzo, ponieważ Justin Abdelkader łapie karę za hooking, więc Szwajcarzy zagrają teraz w przewadze. Ale to będzie tak samo jak w przypadku Amerykanów w pierwszej tercji, to będzie kara dzielona. Tym bardziej, że teraz wypadają krążkiem poza tercję, wracają ponownie, ale mają ciężką sytuację. Nie udało się tutaj wykonać podania. Szlump do Szapiego. Kolejne błędne podanie. Oj, nie klei się teraz ta gra Szwajcarom. Ewidentnie ta druga połowa tej tercji nie jest dla Szwajcarów korzystna. Teraz Kunti do Szapiego. Tu już prawdopodobnie nic się nie wydarzy. Kunti wybija krążek. No i kończymy drugą tercję. Wciąż 0-0. Spotkanie bardzo zacięte. Tak jak powiedzmy pierwsza część bardziej była po stronie szwajcarskiej, tak zwłaszcza ta przewaga druga była już po stronie amerykańskiej. I widzimy to w ilości strzałów, aż 16-3 w strzałach dla Amerykanów, 3-3 hitach po obu stronach, jedno wznowienie więcej dla Amerykanów. Również wciąż Amerykanie utrzymują lepszą skuteczność podań. Na razie Amerykanie nie wykorzystali swoich dwóch sytuacji. Zobaczymy, czy Szwajcarzy coś podejmą przy okazji tercji trzeciej, która rozpocznie się już za moment.
I zaczynamy tercję numer 3. Justin Abdelkader w boksie kar. I zaczynamy. Goodrow błyskawicznie traci krążek. Jeżeli dobrze widzę, to Silvio Moser teraz przy krążku szuka toru do podania, przecięte jednak przez Amerykanów. Leggio. Teraz kontra. Johnson. Nieudane wybicie. Jeszcze jedna próba strzału tym razem. I ponownie Szwajcarzy. Romi. Oj, na razie nie wygląda to dobrze dla Szwajcarów. Nie wyglądają tak pewnie jak wcześniej. Ewidentnie Amerykanie zyskali rezon. Jones do Johnsona. Jeszcze jedno wybicie Tylera Johnsona. Musiał Genoni dla pewności przytrzymać słupek. Josi do Webera. Yannick Weber. Jest strzał, ale nie ma bramki. Wingels. Rusza tutaj Amerykanin, ale strzał w boczną siatkę. Kevin Hayes. Murphy traci krążek. Długie podanie Murphy do Hayesa. Smith. Wybity krążek. Genoni cały czas pilnuje słupka. Brunner i Jones. Blum. Hollenstein i strata. De Kaiser i Amerykanie. Genoni spokojnie broni. Müller. Stapleton do Petriego. Być może trzeba było wcześniej uderzać. Nelson traci krążek. Teraz Bertschy do Rupenachta. Rupenacht wybija, nie znalazł drogi do podania i wybił trochę za wcześnie. Mamy icing. Petrie na naszych ekranach. Nie do końca zadowolony. Na razie mecz bardziej pod dyktando Amerykanów, przynajmniej na tym etapie. I będzie kara dla Szwajcarów, już trzecia w tym meczu. I właśnie teraz zostaje ona odgwizdana. Entin Frodivo. Kara za spowodowanie upadku.
No i widzimy tutaj ewidentnie Atanasina Abdelkaidera. No i widzimy 5 z 19 przewag wykorzystanych. Nie jest to taki zły procent, choć oczywiście można było spotkać lepsze. Johnson, Smith, nie było spalonego, choć tor podania był dość długi i Smith był blisko, poprzeczka! Jeszcze tutaj próbują, ale Genoni mrozi krążek. Amerykanie znowu trochę przycisnęli. Kevin Romy na ekranie. I krążek spada za niebieską, nie udało się wymanewrować i spalony. Półtorej minuty do zakończenia przewagi Amerykanów. Po poprzedniej przewadze wiemy, że Amerykanie bardzo intensywnie potrafią to rozgrywać. Szwajcarzy ewidentnie zeszli do defensywy. Plus do Mosera. Jeszcze raz plus. Teraz mieliśmy strzał. Bardzo dawno nie mieliśmy już strzału ze strony Szwajcarów. Był jednak dość odległy od światła bramki. Jeszcze teraz będzie podejście, ale sam na sam, czy to się uda? Teraz przybywają partnerzy, Ambühl strzela. Broni jednak Ledio, jeszcze dobitka. I Amerykanie. Hayes. Oj, podanie do kolegi tutaj nie wyszło. Teraz Smith przechwycił krążek. Nie miał już kto dobić w tej sytuacji. Genoni wciąż na posterunku. Coraz bardziej prawdopodobnym scenariuszem staje się dogrywka. A dogrywka oczywiście będzie premiowana dla Amerykanów, bo dzięki temu zdobędą bardzo ważne punkty, a będzie z niekorzyścią dla Szwajcarów, bo nawet jeżeli wygrają, to będą mieli tylko 2 punkty. Segir. Do Ambiula. Ambiul wybija. De Kaiser przytrzymany. I teraz Szwajcarzy próbują, mamy bramkę Entina Frodivo. Ja tu przed chwilą mówiłem o ewentualnej dogrywce, a Szwajcarzy otwierają wynik. Udała się ta dobitka Entina Frodivo. No i mamy 1-0 dla reprezentacji Szwajcarii. Na 7 minut przed końcem spotkania. Jeszcze Rupenach przy krążku, jeszcze tu Szwajcarzy próbują. Ale na razie jeszcze krążek nie utrzymał się ostatecznie na tercji ataku. No i przechwytują Amerykanie. Wingles. Ależ nam się tutaj sytuacja nagle zmieniła. Nie doszło podanie do adresata. Hollenstein plus. Próba strzału, ale to nie mogło zaskoczyć amerykańskiego bramkarza. W porównaniu do sytuacji bramkowej była o wiele łatwiejsza do przewidzenia. Teraz plus, próbuje tu zasupka.
Jeszcze jedna próba, ależ nam się zakotłowało tu pod amerykańską bramką, ale ledwie ostatecznie sobie z tym radzi. Już tylko 2,5 minuty do końca. Jeżeli Amerykanie nie skontrują, Szwajcarzy ostatecznie odniosą to bardzo ważne dla siebie zwycięstwo, które powinno premiować ich wejście do Mistrzostw Świata, bo przypomnijmy, że przed meczem byli dopiero na czwartym miejscu, a to oznacza potencjalną grę w barażach o awans do eliminacji. Amerykanie już tak bardzo się martwić nie muszą. Oni prowadzą, a następny mecz mają z reprezentacją Rumunii. Zresztą obydwie reprezentacje raczej są wskazywani jako faworyci przy okazji kolejnych meczy, więc to ten mecz będzie kluczowy. Brunner, ostatnia minuta. Brunner. Teraz ewidentnie muszą zyskać na czasie. Teraz Amerykanie ruszyli do przodu. Case do Abdelkadera. Manewruje, ale wybija krążek. Genoni trochę niebezpiecznie. Kunti. Do Brunera. Szapi. Szwajcarzy gol! Reto Szapi. Strzał do pustej bramki. No i możemy już to powiedzieć, że wbrew temu, co mówiłem jakiś czas temu, to Szwajcarzy wygrywają. Prawdopodobnie już wynikiem 2-0. Jeszcze poczekajmy. Mamy jeszcze karę dla Szwajcarów. Etienne Froidevaux, czyli zdobywca tej pierwszej bramki. Tutaj właśnie atak na Johnny'ego Gaudreau. I widzimy, że tutaj tylko dwukrotnie Szwajcarzy musieli uznać wyższość przy okazji osłabień. Amerykanie nie znaleźli dzisiaj sposobu na Szwajcarów. Natomiast Szwajcarzy na Amerykanów już jak najbardziej. Ostatnie sekundy. Czy jeszcze zobaczymy jakieś ewentualne akcje? Idzie teraz Smith. Ale Genoni sobie spokojnie radzi. Genoni z pewnością dużo zrobił dzisiaj dla szwajcarskiej reprezentacji w kontekście tego zwycięstwa. No i możemy już to powiedzieć, zwycięstwo Szwajcarii, proszę Państwa. A więc mamy niespodziankę. No i Szwajcarzy, można by powiedzieć, że dość znacząco przybliżają się do tego, żeby na Mistrzostwach Świata się znaleźć. A Amerykanie, no niestety, choć dalej będą prowadzić, to ich przewaga nie będzie tak duża. Szapi, zdobywca drugiej bramki, trzecim zawodnikiem meczu. Drugim zawodnikiem meczu staje Froidevaux, który zdobył tego pierwszego gola. No i zawodnikiem meczu zostaje tym samym Leonardo Genoni, który nie przepuścił ani jednego strzału i to z pewnością miało ogromne znaczenie, że nie dopuścili do siebie Amerykanów. A widzimy, aż 24 strzały musiał obronić. Amerykanie w niektórych momentach naprawdę mieli wyraźną przewagę, ale ostatecznie nie poddali się, no i zdobyli te bardzo ważne punkty reprezentacji Szwajcarii. 4-3 w hitach dla Amerykanów, 12-10 we wznowieniach również dla gości. Spadła ich skuteczność podań w tej ostatniej tercji. Trochę się to zrównało, no i 4 sytuacje z karami. Aktualnie ani jedna z nich nie została wykorzystana.
Have no points from their game and need to make an impact on the group.
Na zakończenie kolejki został jeszcze mecz Arabii Saudyjskiej z Australią i to ten mecz również może być istotny, bo jeżeli Australia wygra to spotkanie, to wówczas zbliży się tylko na jeden punkt do reprezentacji USA i wówczas walka może być interesująca. Jeszcze spójrzmy, kto będzie miał wówczas w Australii następny mecz. Będą mieli mecz z Libanem, a Liban akurat jest w czołówce tabeli, jeżeli chodzi o tą część grupy. No i sytuacja Szwajcarów może nie być taka kolorowa. Na razie zobaczmy. Szwajcaria na razie jest na trzecim miejscu. Jest za Libanem, który ma kolejkę. Właśnie ten mecz będzie bardzo ważny. Jeżeli wygra Australia, no to to zwycięstwo dla Szwajcarów nie będzie aż tak istotne, bo będą tracili punkt. A jednak widzimy, że stosunek zdobytych goli jednak lepszy po stronie libańskiej reprezentacji, więc wszystko rozstrzygnie się przy okazji ostatniej kolejki. Czy uda się Szwajcarom ostatecznie wejść do mistrzostw bezpośrednio, czy będą musieli myśleć o barażach. Raczej nie muszą się martwić dalszymi pozycjami, ponieważ widzimy, że reprezentacja Rumunii do nich traci 4 punkty, więc mimo wszystko powinniśmy Szwajcarów zobaczyć, tylko pozostaje właśnie pytanie, czy zobaczymy ich bezpośrednio od razu po awansie, czy będziemy mieli niespodziankę i będą musieli się starać w barażach. Bardzo dziękuję za oglądanie, zapraszam na jutrzejszy mecz Francuzów z Czechami, a za dzisiaj dziękuję i do usłyszenia.